Jak przekazać klientowi biura rachunkowego bazę danych bez licencji w InsERT G T? W celu przekazania danych klientowi należy zalogować się do jego podmiotu i skorzystać z menu Narzędzia, Archiwizuj dane na potrzeby zewnętrzne. Funkcja ta dostępna jest tylko dla zarejestrowanych podmiotów biur rachunkowych. Wybranie tej opcji tworzy archiwum podmiotu, które zawiera wszystkie historyczne dane biznesowe i podatkowe obsługiwanego podmiotu, niezbędne do dalszego prowadzenia księgowości, ale i nie zawiera danych licencyjnych biura rachunkowego. Jest ona przeznaczona dla biur, które chcą przekazać bazę danych klientowi, z którym na przykład kończą współpracę, aby ten mógł przekazać ją do innego biura lub prowadzić na niej księgowość samodzielnie. Po wykonaniu archiwizacji należy przekazać pliki klientowi.